C X pięć dwa tysiące osiemnasty rok i tutaj mamy delikatnie uszkodzoną osłonę w tym miejscu, nie przeszkadza-, nie przeszkadzającą w niczym, ale co mnie pozytywnie zaskoczyło, to kondycja, jeśli chodzi o korozję. Zaraz tutaj wszystko pokażemy. Tutaj wszystko sprawdzaliśmy wcześniej, jeśli chodzi o zużycie tarcz i klocków. Klocki są założone ceramiczne, przez co pedał, gdy hamulce są jeszcze zimne, jest dosyć twardy, w sensie trzeba użyć więcej siły do zahamowania. No i one też, póki są zimne, lubią sobie popiskiwać. Tuleje delikatnie sparciałe, delikatnie bardzo, absolutnie nie wymagające naprawy. Silnik tutaj nie nosił żadnych śladów wycieku, zbyt dużo tutaj nie zweryfikujemy, po prostu są tutaj osłony, więc mamy możliwość weryfikacji bardzo okrojoną. Natomiast podkreślam, że bardzo pozytywnie zaskoczyła mnie kondycja blacharska, bo wiecie, że Mazdy lubią podkorodować. Tutaj mamy progi, bardzo delikatny początek korozji, po drugiej stronie jest podobnie, jest naprawdę bardzo fajnie, jest wręcz świetnie. Delikatna korozja na wahaczach, najbardziej tak naprawdę na pasie tylnym, ale pas tylny pokażemy zaraz. Tutaj delikatna korozja na sankach, gdzieś tam na opaskach, tutaj na opasce, bez luzu w zawieszeniu przód oraz tył. Tłumiki szczelne i tak naprawdę korozja jest tylko na tym pasie tylnym i niestety to widujemy w każdym samochodzie. Więc jeżeli mam być szczery, to kontrola tutaj na stacji kontroli pojazdów bardzo w porządku. A teraz dokładnie jeszcze się przyglądając, tutaj uciekają spaliny, więc jeżeli powiedziałem przedtem, że układ jest szczelny, to tutaj trzeba będzie sobie to rozkręcić i uszczelnić w tym miejscu, założyć jakąś uszczelkę. Raczej nie polecam mufer cementu.